Jest kolejny sukces obozu zdrady i zaprzaństwa. Mamy dwa TVN-y. Teraz będzie jeszcze więcej prawdy całą dobę. Nowi prezenterzy to twardziele, całkowicie niezależni od władzy. Nie to co dotychczasowi pisowscy funkcjonariusze. Tyle żartem. A na poważnie wygląda to tak, że nowa ekipa poczuła pieniądz i okazję do nachapania się. I tak to działa. Teraz ku my. Z jednej propagandy wskoczyliśmy w drugą. Sporo widzów zmieniło stację na telewizję Republika. I słusznie, ponieważ dalsze oglądanie TVP byłoby masochizmem. Nowa władza straszy likwidacją TVP Info czy nawet całej TVP. A niech likwidują. Wyłączeniem sygnału TVP Info już teraz zabetonowali na amen prawie 8 milionów wyborców PiS. Według mnie właśnie zapadł wyrok na TVN. Kiedy pisowcy dojdą do władzy, drugiej szansy już być nie może. Tą piątą kolumnę trzeba po prostu zlikwidować. Pewnie też będzie kwiczenie, ale jak to dzisiaj argumentują? Cytuję. Mimo że pachnie stanem wojennym, to lepszy krzyk 50 niż dowód na bezsilność państwa. Te słowa to dowód na świadome łamanie prawa. Truizmem będzie udowadnianie, że uchwałą, która nie jest aktem prawnym, nie można zmienić organów powołanych ustawą. No ale kogo to obchodzi? Gdzie są obrońcy konstytucji, praworządności i tak dalej? Dzisiaj już jasno widać, że były to tylko puste polityczne hasła dla gawiedzi, który i tak nic nie zrozumie, zaczadzony propagandą TVN-u. Ci, którzy niedawno nieśli na sztandarach praworządność, płakali nad konstytucją, dzisiaj podcierają sobie nimi tyłek. Tak tłumaczą łamanie prawa. Jeżeli ktoś naprawdę serio traktuje interes państwa, to wie, że ponad porządkiem normatywnym określonym w konstytucji jest porządek konkretny, który dyktuje rację stanu. Porządek konkretny, cokolwiek to znaczy.
W nadzwyczajnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, polską racją stanu jest przywrócenie demokratycznego państwa prawa, w tym wolności słowa w mediach publicznych. Wolności słowa w mediach publicznych. Nie wiem, czy się śmiać, czy może płakać. Ale chyba bardziej śmiać. Każda nowa władza ma prawo do przejmowania mediów publicznych i nie ma się co obrażać. Natomiast nie może się to odbywać według standardów białoruskich. Dzisiaj gawieć się cieszy, bo nadeszły od dawna wyczekiwane igrzyska. Ale odwet nadejdzie wcześniej czy później. Co to oznacza dla przeciętnego pisowca? Ano to, że nie ma co liczyć na poszanowanie prawa ani przez Rudego, ani przez sądy. Pozostaje jedno. Trzeba szykować kominiarki, butelki z benzyną, kamienie i ruszać na Warszawkę. Przydałyby się też transparenty, którymi do tej pory posługiwał się antypis, typu konstytucja, wolne sądy, praworządność i tak dalej. Wszystko pasuje. Zmienią się tylko ludzie je niosący. Dla osób śledzących polską politykę od lat obecne działanie Donalda Tuska nie są zaskoczeniem, a nawet są dość schematyczne. Publicznie będzie mówił jedno, a robił całkowicie odwrotnie. Głosił politykę miłości i podpalał kraj. Prawił o konstytucji i podcierał się nią. To jest człowiek fałszywy, podły i mściwy, który nic dobrego nie przyniesie Polsce. Tak jak antypis nigdy nie zaakceptuje Jarka, tak jako premiera, tak te 8 milionów nie zaakceptuje nigdy Tuska. 11 stycznia pokaże potencjał. Niemniej jednak osobiście obstawiam, że barierki wokół Sejmu szybko wrócą na swoje miejsce. Sprawa Kamińskiego i Wąsika. O co chodzi?
Kamiński to zaufany człowiek Jarka, który robił tam świetną robotę. To dzięki niemu siedzi Nowak, prawa ręka Rudego, Giertych ma poważne zarzuty, a wszelkie spiski zduszane były w zarodku. O wielu rzeczach nie wiemy, ale bez osłony służb PiSowi już dawno podłożono by świnię. Wszyscy zainteresowani to wiedzą, dlatego poszło zlecenie na niego, aby go dopaść. Prawo łaski prezydenta wynika z konstytucji i nie podlega żadnym wyłączeniom. To wie nawet laik. Tak to wygląda od kuchni. Sędziowie dogadują się z politykami i wydają wyroki. Że są sprzeczne z prawem? Oni mogą. A poza tym, kogo to obchodzi? Dwa słowa o prezenterze telewizyjnym, który aktualnie udaje marszałka. Jeszcze nie tak dawno robił teatrzyk z płaczem nad konstytucją. A co robi dzisiaj? Podciera się nią. Podpisanie wygaśnięcia mandatu posła to czysto polityczny, teatralny gest, który nic nie znaczy. Poza tym, że łamie konstytucję. Nie znaczy to jednak wcale, że wkrótce nie będziemy mieć pierwszych więźniów politycznych po 1989 roku. Można by powiedzieć, prawdziwy zamordyzm czas zacząć. Na koniec pytania. Gdzie są obrońcy praworządności, konstytucji, wolne media, aktorzy, elita, Komisja Europejska? Cisza. Nic nikomu nie przeszkadza. Zastanawiam się tylko, kiedy głupi motłoch, bo tak muszę to niestety ująć, zrozumie, że po raz kolejny został oszukany przez polityków i wolne media. Nigdy nie chodziło o lansowane hasła, ale o władzę. Demokracja jest tylko wtedy, kiedy rządzą właściwi. A gawiedzi trzeba powiedzieć, którzy to są ci właściwi. Obóz zdrady i zaprzaństwa zniszczy ten kraj i cofnie w rozwoju. Niedawno była afera wiatrakowa, a dzisiaj już słychać, że chcą robić park narodowy na Odrze. W Niemczech pływają po rzekach barki, które są wydajniejsze i ekologiczniejsze niż transport samochodowy. A u nas będą pływać kaczki.
Pogłębianie torów wodnych jest również korzystne dla samych rzek, szczególnie w obecnych uwarunkowaniach, gdzie normalnością jest susza. Pomysły odnośnie Odry lansuje ta sama minister co od wiatraków. Jakie haki, albo inaczej, jakie łapówki poszły z Niemiec, że tak bardzo im na tym zależy? Czy nie ma ważniejszych kwestii? Na koniec rosyjska rakieta. Pamiętacie, co było, kiedy coś takiego zaszło za rządów PiS? Wtedy Kosiniak-Kamysz chciał dymisji Błaszczaka. Żądał głów. A co robi dzisiaj? Ucieka przed dziennikarzami, gdyż nie wie sam, co ma powiedzieć. Tak to jest, kiedy się rządzi. Łatwo już było.